No co ty robisz, człowieku? Zostań tutaj.
No pieniądze na taksówkę masz, do chaty wróć.
Weź się uspokój, to jest mój samochód, idioto.
I co teraz? Ty zajebał furę.
Co to jest za typ w ogóle? Co to jest za gościu?
<laughs> Zajebał ci furę, Marek.
I co, wszystko jest już zrobione? Światło jest tutaj, stąd światło pada. Idealnie. Tutaj jest idealne oświetlenie.
No nie wiem, tak trochę prześwietla cię.
Ten film? Dobra, to, to zmniejszysz tam jasność. W każdym razie ten film to będzie perełka po prostu. Zobaczysz, jak to wyjdzie.
Na kogo czekamy?
Na olejnika czekamy, aż przyprowadzi tego typa. No, mówisz masz.
O, chyba są. Otworzę.
W takim razie ja już będę tutaj czekał na niego.
Poszedł mu otworzyć.
Okej. A ten ty, ty kamerzysta, ten typ jest podobno bezdomny.
Jak bezdomny?
Dobra, nie mówmy już, bo już jest. Dobra, cho- chodźcie tutaj.
Marko przyprowadziłem tutaj.
Cześć, Marek.
Cześć, Szymon.
Może tutaj sobie usiądźmy, bo tutaj przygotowałem idealne oświetlenie jak na taki film. Siadaj śmiało, nie, nie krępuj się tutaj. W takim razie olejnik ci opowiadał, o co chodzi w tym wszystkim.
Opowiadał, opowiadał, ale nadal nie wiem do końca, po co tu jestem.
Rozumiem, że na co dzień jesteś skromną osobą, tak?
O, bardzo skromnie.
Zgadza się. Miesięcznie ile tak wydajesz na oko? Dwa, trzy tysiące?
O, to za dużo, za dużo.
Za dużo? Tysiąc pięćset?
No, coś może nawet mniej.
Coś takiego, no to powiem Ci, że idealnie takie osoby szukaliśmy, nadasz się idealnie do tej roli. No chodzi generalnie o to, że będziesz mógł korzystać ze wszelkich dóbr materialnych. Nie ograniczaj się dzisiaj w pieniądzach, w ludziach, mów kogo potrzebujesz, mów czego potrzebujesz i wszystko jesteśmy w stanie Ci po prostu zagwarantować. Aczkolwiek, aby w jakiś sposób to wyszło, żebyśmy zobaczyli sobie jakiś kontrast między zmianą Twojego życia, to byś przedstawił może swój plan dnia. Co miałeś na dzisiaj zaplanowane?
No, miałem takie małe zakupki do zrobienia.
Zakupy do zrobienia? A jeżeli mógłbym wiedzieć, to w jakim sklepie i jak miałyby wyglądać te zakupy, po co te zakupy?
Do życia, no, jakieś tam po- najpotrzebniejsze rzeczy.
Do życia. Produkty spożywcze, rozumiem?
Tak, no a sklepy, no to jakie sklepy mogę chodzić? Najtańsze, czyli jakieś Biedronki.
Okej. Dobra, to wybierzemy się w takim razie dzisiaj do Biedronki i to tyle z twojego dzisiejszego dnia?
No miałem jeszcze umówiony obiad z rodziną.
Obiad z rodziną?
Dokładnie.
Okej. Będziemy mogli to wam nagrać?
Tak, nie ma problemu, nie będą mieli nic przeciwko.
Dogadamy się w razie czego. Coś jeszcze jest?
I jeszcze spotkanie z dziewczyną.
Spotkanie z dziewczyną. Musimy zrealizować te trzy podpunkty, chyba że jest coś jeszcze?
Nie, chyba nic więcej nie było.
Wszystko. No dobra. W takim razie, co powiesz na jakąś nową stylówkę?
No ja nie wiem, czy tak potrafię, no dobrze się czuję w swoich ciuchach i nie za bardzo.
Nie chciałbyś się poczuć w takich droższych? Na przykład na start byśmy tutaj rzucili ci rzeczy za dwa tysiące.
No ja nie wiem, czy ja tak potrafię.
Spróbujemy może, co to na to?
No nie wiem, nie wiem.
No jak ci się nie spodoba, no to najwyżej wybierzemy inną stylówkę i będziemy po prostu zbijać cenę. Kamerzysta, ogarniesz ciuchy?
No ogarnę, ogarnę.
Coś tysiąc osiemset, dwa tysiące pięćset złotych w takich granicach.
No dobra.
I jak się czujesz w nowych ubraniach?
No muszę się przyzwyczaić, no nie miałem nigdy tylu pieniędzy na sobie.
Wiesz, to nie są jakoś mega górnolotne ubrania. No bluza Fila to jest taki streetwear, dalej buty Polo, Ralph Lauren, spodnie skąd są?
Calvin Klein.
Calvin Klein, dokładnie. No czapka Gucci, żeby po prostu dodać do twojego fita kilka tysięcy. No
Ale Marek, to wyszło trzy i pół tysiąca. Za...
trzy i pół tysiąca. O tysiąc przekroczyliśmy sumę, którą ustaliliśmy na początku. W każdym razie został nam ostatni podpunkt do zrealizowania, a mianowicie na samym początku chciałbym ci dać samochód jakiś. W jakich samochodach gustujesz?
No, własnego samochodu nie mam.
Nie masz samochodu?
Prawo jazdy zrobiłem, na co dzień jeżdżę autobusami, tramwajami, no to na nic innego.
O, to, to super, że masz prawo jazdy, tak że będziesz mógł jeździć. Mogę ci zaproponować e, dwa samochody i będziesz musiał wybrać po prostu najlepszy, tak?
Mogę ci jeszcze, mogę swój jeszcze dać.
Dobrze.
Trzy samochody, trzy samochody będziesz miał do wyboru. A potrzebujesz szofera, powiedz?
No właśnie, jakbym mógł, to bym najchętniej tu poprosił szofera, żeby mógł mnie gdzieś zawieźć, bo dawno nie prowadziłem i wolałbym za kółko nie wsiadać.
Lepiej nie? Może jednak się zdecydujesz?
Na razie nie.
No dobra, w takim razie przejdziemy po prostu do tych samochodów, tak? To dawaj. Szofer też chodź, będziesz potrzebny. Dobra, w takim razie to byłaby ostatnia propozycja. W przeciwieństwie do poprzednich dwóch samochodów jest to silnik benzyna cztery dwa. Co powiesz na to?
No Jaguar był za drogi dla mnie, stanowczo za drogi.
Za drogi, czy ja wiem? No samochód jak samochód. W sumie idealnie pasowałby szofer do tego samochodu.
Szofer może tak, ja nie wiadomo, ale też jednak była trochę o półkę wyżej i za droga, ale tą S pięć możemy w ostateczności pojechać.
Natomiast A pięć? S pięć ci się podoba. W sumie to S pięć jest troszeczkę droższa od A pięć, bo tutaj jest lepszy silnik, nie?
Ale zawsze marzyłem o takim samochodzie, ale nigdy nie było mnie na takiego stać.
Kto ma kluczyk? Ty masz, kamerzysta?
Ja mam kluczyk.
Daj mi kluczyk.
Do S pięć, tak?
Mhm.
Czekaj, tu mam od A pięć, tam od Jaguara. Czekaj, gdzie jest to? Tu masz. S pięć.
Daj. Możesz zobaczyć sobie, jak wygląda w środku?
O, też jest, widać, że jest drogim samochodem.
No to w takim razie decyduj, jaki wybierasz.
Pojedziemy S pięć.
Szofer, trzymaj. Z przodu siadasz czy z tyłu?
Mogę z przodu.
Dobra, to w takim razie kamerzysta z drugiej strony usiądziesz i będziesz wszystko nagrywał. Ja usiądę sobie również z tyłu.
Marku?
No, co jest?
Zatankować by chyba wypadało. Kończy, kończy się benzyna.
W sensie? Ile kilometrów?
No z dwadzieścia.
dwadzieścia kilometrów.
No.
No to w takim razie do ciebie należy decyzja, bo to ty dysponujesz dzisiejszym budżetem, nie?
Jedziemy na stację, bo akurat tu jest.
No to wypadałoby zajechać, żebyśmy gdzieś na, nie stanęli.
Dobra, dobra.
No to w takim razie szofer, wiesz, już masz podjechać na stację.
To zajeżdżam.
Także tutaj weź na tą zieloną podjedź.
Dobra.
I zatankujemy sobie. Po której stronie jest ten wlew? Po prawej czy po lewej? Chyba po lewej, nie kamerzysta?
Yy, tak, po lewej.
Po lewej stronie. No dobra, to, to wysiadamy. Musimy to nagrać, jak tankujesz. Szofer ma ci zatankować, tak?
No, niech zatankuje.
Super.
Ja mam z nim wychodzić, czy siedzieć cały czas?
Wysiądź lepiej, bo żeby wszystko było po prostu na filmie. Kamerzysta też wysiądź. Ale patent? No trochę się z tym pomyliliśmy, bo jest jednak po prawej stronie. To ty, kamerzysta, nie znasz swojego samochodu?
Przecież to nie jest mój samochód.
No wiem, ale ty nim jeździłeś ostatnio, to nie wiesz, po której stronie jest to?
Ja nigdy nie tankuję, Marek.
Dobra.
Co, za tyle? Czy co?
Nie no, do takiego samochodu za pięćdziesiąt złotych lejemy za, do pełna. Przecież za pięćdziesiąt złotych, tak, za pięćdziesiąt złotych to my nawet do centrum nie dojedziemy.
No pełna lejemy. W sumie to masz nieograniczony budżet, no to w takim razie szofer chce sobie zaczepić, nie? Wiesz jak się... Idioto, no tutaj masz to.
Dobra, ej, co ty odwalasz? Zaraz mi tu auto zniszczysz, ja to lepiej sam.
Nie no, w sensie on nie umiał po prostu tego zaczepić, żeby się tankowało samo, ale teraz już będzie leciało.
Zacięło się.
To wyjdzie czterysta złotych pewnie za benzynę. Ile tutaj jest pojemności tak właściwie?
siedemdziesiąt litrów.
O, już ci daję. Kto ma zapłacić?
Niech szofer pójdzie, nie chce mi się w tym momencie chodzić.
Dobra.
Co ja za służącego robię dzisiaj?
No nie wiem, on sobie życzy, żebyś poszedł zapłacić za benzynę, także polecisz zaraz. W zasadzie to już możesz iść. Ja odłączę.
No dobra.
Musisz nam powiedzieć, gdzie jest ta twoja dziewczyna, bo nie wiemy, jak ona wygląda, a masz się z nią teraz spotkać przecież, tak?
Boże, całkowicie zapomniałem o tym spotkaniu.
To przecież teraz jedziemy do niej i gadaliśmy o tym przed chwilą.
Ale jedziemy, jedziemy.
Wiesz, gdzie ona będzie?
No, na przystanku ma stać i właśnie stoi.
Jest? Która to?
Jest, jest.
Gdzie tu? A,
Na przystanku nikogo nie ma.
Tak.
jest, jest.
Nie, jest, stoi jakaś dziewczyna.
Ona, okej. No to możemy sobie to nagrać, wysiąść, czy coś?
A szofer, jedź może. Nie mam...
Co?
Jak jechać? Co?
Jedź, jedź. Nie mam ochoty dzisiaj się z nią spotykać. Jedziemy.
No ale no jak już czeka, to może porozmawiasz.
Nie.
Zauważyłem.
A nie mam zamiaru dzisiaj nigdzie wychodzić.
Y, umówiliśmy się.
No, mówiliśmy, mówiliśmy, a ja na wiele spotkań jestem umówiony.
No ale mieliśmy się spotkać dzisiaj, tak?
No tak, ale ja nie mogę. Szofer, jedziemy.
No właśnie, że możesz w tej chwili
Mam jechać?
Tak, tak, jedziemy.
tego auta, no.
No, no dobra. Ty, a co on robi?
O co chodzi? A czemu ona przed samochód? Może wyjdź, rzeczywiście spotkaj się z nią.
Dobra, wyjdę, po, porysuję mi samochód nowy.
Pogadaj z nią chociaż.
Pojebało cię dzisiaj, jak ty się zachowujesz? Co ty robisz w ogóle? No.
To już jest koniec, patrz jak ja wyglądam, czym przyjechałem, nie mam ochoty.
Koniec, kurwa, bo co?
No bo tak, no patrz czym przyjechałem, mam szofera, mam nowy samochód, jak jestem ubrany.
Ale co mnie to obchodzi?
Mogę mieć teraz...
A co mnie to obchodzi, jak jesteś ubrany?
W sensie chodzi o to, że on jest bogaty teraz. Jak coś to, to nie jest yy, moja wina czy coś, ale po prostu to tylko ci mówię.
Fajnie, jest bogaty.
Teraz to ja mogę...
A co ze mną? Co z naszym związkiem?
Koniec, teraz ja przejdę przez ulicę, to wrócę z trzema, czterema.
Dopiero co było, że mnie kochasz?
No to było.
Było? A to
Ale w
Było, było.
wszystko, co było między nami?
sensie, że zrywacie ze sobą, czy co?
No to będzie koniec. Potem poszukamy nowej.
Dobra, ja się nie wtrącam.
Koniec, kurwa!
Tak, koniec.
A ja sobie tego nie życzę. I co teraz?
<laughs> Ale ja sobie życzę. Dobra.
Ja się na to nie zgadzam.
Nie, koniec, koniec. Ja muszę iść do szofera, jedziemy.
Se miej, kurwa, swój koniec mam wyjebany.
Aha.
Dobra.
Z z zerwaliście ze sobą?
No zerwaliśmy, ale ja nie żałuję.
Jesteś pewny tej decyzji?
No oczywiście.
Gdzie wy byliście razem?
Pa, a czy to ważne? Teraz to się nie liczą lata, pieniądze.
No, no dobra, to w takim razie co było następne na tej liście? Ale jest, jest, jesteś pewny, bo jak coś to...
No jedziemy na zakupy. Nigdy nie byłem niczego tak pewien.
No dobra, spoko, to jest twoja decyzja. No to jedziemy, gdzie, gdzie powtórz mi, gdzie jedziemy?
Na zakupy.
Na zakupy, okej.
Dobra.
Także jesteśmy pod sklepem, po mojej prawej jest sklep, tak zwana Biedronka, ponieważ chcemy naszemu koledze umożliwić zrobienie zakupów. To co, lecimy w takim razie.
Ty, ale on nie wyszedł jeszcze.
Co? Gdzie on jest? Nadal w samochodzie? Wysiadasz? Wysiadasz, bo do sklepu pójdziemy.
Tak, a może by ktoś tak drzwi otworzył? Szofer?
Drzwi otworzył.
Szofer, ja mam ci drzwi otworzyć.
No tak, tak.
No tak średnio bym powiedział.
On ci nie otworzy chyba, nie?
Ale skoro sam dałeś radę, to dawaj do sklepu.
No nie wiem, ale kurwa nie podoba mi się to.
Co ci się nie podoba?
No co, ja jestem dzisiaj twoim szefem, ty jesteś przy mnie petem jakimś. Patrz, jak ja jestem ubrany, pieniądze ja mam, ja płacę, więc wymagam od ciebie tego.
Co ty, człowieku, ode mnie chcesz, ty?
Ale spokojnie, spokojnie, nie ma co się awanturować.
No tak.
Nie no dobra, chodź do sklepu, nie pierdziel głupot.
Nie, no jakiego sklepu? Tutaj to teraz to ty możesz spierdalać, ja tutaj sam już sobie drzwi otworzyłem.
Co?
Co, zwalniasz mnie czy co?
No pewnie.
No dobra, no to człowieku, bierz auto i
U.
W sensie szofer ze mną nadal współpracujesz, tylko jego nie będziesz woził póki co.
spierdalam, nie będę jakim... No tak, tak, tak. No ja wiem, wiem, ale wiesz, wolę, wolę sobie teraz iść do domu czy coś, odpocząć, a niż jakiemuś plebsowi otwierać drzwi.
No to szofer chyba nie chciał ci otwierać drzwi. W każdym razie ty teraz będziesz prowadził, czy kamerzysta ma ci prowadzić?
Będę prowadził.
No dobra, super. W takim razie jesteśmy tutaj pod sklep.
Dobra, ten sklep to też pierdolny, bez sensu tutaj w ogóle wchodzić, jeszcze się czymś zarażę. Jedziemy do restauracji.
Do restauracji?
No pewnie.
Okej, dobra. To w takim razie prowadzić teraz, tak? Kamerzysta siada z przodu czy z tyłu?
Obojętnie.
No, cały czas matka do mnie dzwoni, muszę odebrać, bo byłem z nimi dzisiaj umówiony na obiadek. Halo? No cześć. No mnie dzisiaj na obiedzie nie będzie. No teraz mam pieniądze, to sobie gdzieś tam na mieście zjem w jakiejś dobrej restauracji. No na pewno, na pewno, ale nie płacz. No nie płacz, nie płacz. Powinnaś się cieszyć, że synowi się powodzi i wszystko. No teraz jadę nową S pięć, na sobie mam takie ciuchy, że tyle to nawet nie zarabiacie, więc no mnie dzisiaj nie będzie. Na razie.
O, olałeś rodziców.
No,
Do restauracji jedziemy.
no tak wyszło, no. Trzeba korzystać z życia.
W sumie wiesz, lepiej chyba w restauracji. Ja nie wiem, jak twoja mama albo tam tata gotują, ale myślę, że lepiej będzie w restauracji, bo wiesz, ładniejszy wystrój, bardziej klimatyczny.
Tak, w restauracji prestiż, wszystko.
Dobra, no to w takim razie jedź do takiej restauracji, do jakiej chcesz.
Dobra.
Gdzie idziemy?
No do restauracji, tak? Nie chciałeś iść na ten obiad do, do rodziców, więc musimy iść do jakiejś restauracji.
Tak, dokładnie.
W każdym razie, kamerzysta, ty masz jakieś pieniądze przy sobie?
No nie.
No to przykro mi, my idziemy razem, tak? Poczekasz na nas? Chcesz to nagrywać w jakiś sposób? Nie wiem, z toalety skorzystać?
No dobra, no poczekam, no.
No, bo wiesz, nie będę cię już sponsorował. Pewnie wybierzesz jakąś grubą restaurację, no i dlatego nie zamierzam wykładać na ciebie dwieście złotych. Także polecimy zjeść, ty możesz w międzyczasie, nie wiem, do jakiegoś fast fooda sobie pójść, bo nam to trochę zajmie. To cześć.
Ale frajerstwo. Masakra. Po co my tu przyjechaliśmy?
No bo tutaj słyszałem, że niezłe dupeczki chodzą, więc ja przed chwilką zerwałem, więc może być fajnie.
Mówisz?
No a jak?
Nie przesadzaj.
No patrz, na przykład tam, po lewej jedna idzie.
Gdzie?
Tutaj ze samochodami, zaraz.
Rzeczywiście jakaś idzie.
No, no to co? Chwilkę, nie?
Idziecie?
A poczekaj, nie, muszę to nagrać chyba, co?
No nagraj, nagraj.
No cześć. No, mogę ci chwilę zająć? No co? Widzisz, jak wyglądam?
W porządku.
No, wiem, że zawsze chciałaś mieć takiego.
Może.
No, a zobaczymy może, czym przyjechałem, czy nie?
Chętnie mogę.
To chodź. Co, przejedziemy się?
Może.
No dobra, no
Ty, ale ty trochę nie przesadzasz?
Ja z czym?
No, co się tutaj dzieje? Czemu ty z jakąś koleżanką tutaj jesteś?
Zapraszam.
Ej.
Jak w szkole? No co?
No nie przesadzasz troszeczkę?
Mam wszystko nagrane, samochód jest już mój, dałeś mi wszystko.
Jak to jest twój samochód?
No tak.
No jakaś obca dziewczyna w moim samochodzie teraz siedzi.
Jaka obca?
Dobra, człowieku, odwaliło się od pieniędzy, taka jest prawda.
Jak? Mi odwaliło, dobra.
On odwaliło cię od pieniędzy i ty czemu mnie popychasz?
Ja mam to... Ja mam to wszystko nagrane w tym momencie.
Co masz nagrane? Odwaliło cię od hajsu i tyle. Koniec, koniec tej bajki.
Wow, od hajsu, no.
No koniec twojej bajki.
Jakie bajki, jakie bajki.
No, a co, co ty robisz?
Odjeżdżam, wszystko nagrane, samochód mój.
Gdzie ty odjeżdżasz?
Do przodu.
Dobra, człowieku, weź się uspokój i słuch, zostań tutaj. Na, nawet się nie waż.
Co?
No nawet się nie waż.
No jak nie da?
No co ty robisz, człowieku? Zostań tutaj.
No pieniądze na taksówkę masz, do chaty wróć.
Weź się uspokój, to jest mój samochód, idioto.
I co teraz? Ty zajebał furę.
Co to jest za typ w ogóle? Co to jest za gościu?
<laughs> Zajebał ci furę, Marek.
Znaczy wiesz, samochód sobie odzyskam, ale...
Ty, jedzie z powrotem. Ty przejedzie cię, Marek.
I co? No co ty robisz?
No co, wracam do domu.
Jak do domu? Przecież to jest mój samochód!
Jak twój samochód?
Koniec tego dnia całego, nie będę ci już dawał pieniędzy żadnych.
Wszystko nagrane. Dobra, stary, wąchaj spaliny.
No weź się uspokój.
No i chuj masz po furze, nie?
Nie, spokojnie, ja sobie odzyskam ten samochód, tylko co to jest za pajac w ogóle? Na początku taki skromny człowiek, a teraz co on odwala?
No nie wiem, no zajebał furę i pojechał, nie?
Dobra, spoko, ten samochód się odbierze. Chodzi o sam fakt, jak człowiek potrafi się zachowywać pod wpływem pieniędzy. Co teraz robimy?
Nie wiem, ja bym skończył film.
Ja bym zadzwonił po szofera przede wszystkim, ale to jest... Dobra, za chwilę zadzwonię po szofera. No w każdym razie, tak jak widzieliście, od pieniędzy niektórym odwala po prostu. Na całe szczęście mi nie odwala od pieniędzy, ale jak, jak widać, taki człowiek zachowuje się inaczej. Zobaczcie poprzedni film oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.